Siemaneczko. Taka oto, patrzcie, prasowanka wpadła. Nie mam jeszcze koszulki, ale wszystko jest do ogarnięcia. Oczywiście zapraszam do Gałgana, jak jeszcze ktoś nie jest na kanale, wpadajcie. Ja go spotkałem na targu starości, z którego chcę zrobić jakieś podsumowanie małe. Rzadko to robię, ale z 32 stopnie nie mam zamiaru biegać gdzieś w terenie, bo to nie da rady. Zawału idzie dostać. Nie wiem, czy widać, ale na tym śmiesznym termometrze jest 33 stopnie. Na targu myślałem o tych kwiatkach. Nie wiem, jak one się nazywają, ale fajnie wyglądają. Jak ktoś chce zażyczyć cebulki, bo ja mam ich, że tak powiem, w pizdu. Więc jak ktoś chce cebulki zażyczy, to mu na jesień czy na wiosnę oddam. Dobra, najpierw pokażę paczkę niespodziankę. Taką całkiem od osoby. Ci, co byli na targu, wiedzą, ale chcę zostać anonimowa, więc ja oczywiście będę spełniał takie życzenie i nie będę chwalił się od kogo. Dostałem taki piękny kubek, drugi, jakieś zabawki, książki. To oczywiście jest towar na targ starości. O, i nóż mi spadł. Tu banieczki, tu różnego kalibru buteleczki. Buteleczki to ja lubię. I tu taki zestawik do kuchni. Nie będę ukrywał, że zestawik zostaje, bo gotuję. A więc dziękuję za to tej osobie. Strasznie mnie to zaskoczyło. Zresztą było widać, co niektórzy to uwiecznili. Dobra, dzięki jeszcze raz. Lecimy dalej. Dobra, pudełko od Ewy. Takie oto pudełko było. Tu wszystkie jakieś podkładeczki, śrubki. To zostaje oczywiście. Trzy napędy z odkurzaczy. Silniki. Tu jakiś silnik. Tu trafulec. Tu jakieś pompy, kabelki, wirniczek. To oczywiście wszystko na zimowy czas. Tak w ogóle to się przeniosłem na dwór, bo tam było beznadziejne światło.
Dobra, to dzięki za ten kuferek i pokazuję dalej. Dobra, teraz taka gospodarcza, że tak powiem. Woreczki, rękawiczki, następne woreczki, piękne taszki, które używam. Coś słodkiego, coś kawa, znaczy kawa do kawy, coś słodkiego. Tu jakiś rzeźba taka. Tu jakiś kufelek lubiany. Tu są te doniczki takie gliniane, podstaweczki. Tu jakiś klosz do lampy i doniczka. I to, co rozwaliło mi system, to jest oczywiście te zdjęcie. Nie widać. Pokażę. Tak źle, tak niedobrze. Jakby to pokazać? Tak ja nic nie widzę. Tak też nie. Może tu. W każdym bądź razie to zdjęcie leci do mnie do pokoju. Gdzieś w jakimś fajnym miejscu znajdę. Znaczy położę i będzie stało. To jest super zdjęcie. To mi zrobiło dzień. Dobra, rozpakowałem drugą torbę, nie wiem, od czego zacząć. Zacznę od tego. Mam niby kijowy sztyl w kopaczce. Dobra. Osadzimy tego. Jeszcze nie wiem, czy na moją kopaczkę, czy na drugą, ale na pewno będzie użyta. Taki pokrowiec na okulary. To nie wiem oczywiście, co to jest. SM coś tam X, nie wiem. Nie wiem, co to jest. Tu są jakieś kable, jakieś do auta, jakieś przejście, coś, przedłużacz. Trzy łyżeczki takie zdobione. To na targ starości jest. Trójniczek, pojemnik taki, tu jakiś telefon, tu bezprzewodowe słuchawki. To też nie wiem, co to jest. Tu jakiś chłop drewniany z rybą. Też na targ staroci. To jest mosiężne. Taka jakaś popielniczka. A tu jakiś, nie wiem, czy to jakiś sfinks, czy nie sfinks, tylko ten jakiś, jak on się nazywał, Jakiś Ramzes czy inny faraon. Brakło mi słowa. Tu jakiś patera taka. Nie wiem, czy to Włocławek, czy koło, bo tylko rozczytałem z tyłu Made in Poland. Tu oczywiście czekolada, kawka. To jest kolekcjonerskie, żeby nie było. Tu takie 6 takich miseczek. Ja ich nie wyciągam wszystkich, bo to jest fajnie popakowane. Tu jakiś prądowy miernik. I tu chyba na rozbiórkę jakiś silnik z odkurzacza, a to nie wiem, czy to jest odkurzacza ten zwijak, ale chyba nie, to chyba coś innego, mało ważne. I tu jak mówię, znaczy nie mówię, teraz mówię, torby moje ulubione, makówy, to się zużywa szybko i woreczki, to się zawsze przydaje. Ten, kto chodzi po lesie i coś tam sprząta, to wie. Dziękuję, Ewa, ogromnie. I tak to jest najlepsze. To jest najlepsza pamiątka z tego targu. Dobra. Tyle w temacie. Ciepło jest, nie wiem, czy było widać. 33 stopnie jest. 34 prawie teraz. Więc nie ma opcji. Ja tam jadę na ryby jutro. Cały weekend mnie nie będzie. W niedzielę też mam wyjazd. I to tak. Przyszły jeszcze do mnie inne paczki. Jak dobrze pamiętam, tak, przyszła bluza wylicytowana u Druida. I u pań Misiowskich mi przyszły rzeczy. Miód przyszedł, paprykarz, torba zrzutowa na fanty, naklejek od groma, jakiś naszywek, wszystkiego. Trochę kubków mi się do kolekcji przybyło. No a trochę znowu rzeczy przyszło. I jak mówię, targ w Tychach jest bardzo specyficzny i zarąbisty, że tak powiem. Miejsce naszych spotkań. Co miesiąc kto inny wpada. Niektóre osoby się powtarzają. I to dobrze.
Dobra, tyle z mojej strony. Jeszcze raz dziękuję darczyńcom, Ewie, Gałganowi za naszywkę, naklejkę już przerąbał, nie wiem gdzie. Na pewno się znajdzie. Naszywka będzie wykorzystana. No i oczywiście osobie, która chce być anonimowa. Jeszcze raz. Dzięki i do następnego razu. Cześć. Jeszcze taka dogryweczka. Zapomniałem o pięknej paterze, którą dostałem od Kaniowskiego. Taka oto micha. Jak widzicie, zdjęcie już stoi pod telewizorem. Jakby się ktoś pytał, nie wiem, czy będzie widać, bo odbija się okno, ale tu mam moje kurczaki. <laughs> Dobra, jeszcze raz dzięki wszystkim w ogóle, co byli na tym targu, bo chyba, że mnie podziękował wszystkim, którzy wpadli, pogadali i tak dalej. Dobra, lecę. Cześć.